Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym sobie tutaj rozgarniemy ziemię na poletku moim słynnym. Dlaczego motyczką, a nie grabiami? Próbowałem grabiami, ale to się ciężko nagrywa. A mówię, nie będę przecież robił sam, jak odcinek rolniczy był ostatnio, chyba tam tydzień temu. Nie no, nie, bez przesady, w tym tygodniu był, ale staram się jak najczęściej tylko mogę wrzucać odcinki. Jest piątek, nic nam nie zadali, to mówię, kurde, szczęście, trzeba nagrać taki odcinek, to nagrywamy. Z rozgarnywania ziemi. To miętę i tak przysypię, bo ona mnie tu wkurza. Już ją tu ciąłem i tak trzeba obciąć, bo ona już schnie. Przez zimę, jak ona tu uschnie, to albo nawet na jesień, no to już by trzeba, Bartek, no wiem. Także wykopię korzenie i przesadzę ją w inne miejsce. Yy, bo ona mnie tu wkurza, jak mi na tym chodniczku rośnie. Ja wiem, że to na przyszły rok, że to i tak będzie tutaj ryte na przyszły rok w zimę. Na zimę. Postaram się to na koniec jesieni zrobić. Na koniec jesieni, tak się mówi, no wizualnie można powiedzieć, aż nie spadnie śnieg, to postaram się to zrobić. Chociaż w śniegu też się fajnie będzie robić. Chociaż ja swój kanał zacząłem na wiosnę, także, także możemy coś podziałać w zimę, bo tego jeszcze nie było chyba na YouTubie. Prac polowych w zimę. Nie no, były orki. Ale to... Nie no, praca w ziemi, takie grzebanie w ziemi. Typu orka właśnie. Nie było sadzenia w zimę, no ale kto coś sadzi w zimę, no. Puknijmy się w czoło. Nic by nie urosło, chyba że są. Nie, przecież jest ta kapusta zimowa odmiana. Ale to ona wtedy kwitnie. Dobra, i rozgadałem się, jest jeszcze czosnek zimowy. Chociaż tyle. Ale to czosnek to się chyba... No tak, w listopadzie się chyba dopiero sadzi. Jak coś, to mnie w komentarzach poprawcie, ale... Ale chyba jakoś tak. Posadzimy czosnek, co wy na to? Po wykopkach będzie akurat wolne polko, to tak na poplon. Będzie idealnie. Co wy na to? Sadzić, sadzić mam czosnek w listopadzie? Nagram łuskanie, sadzenie, kurde. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli to zobaczyć, jak sadzę czosnek.
No to by było, myślę, że ciekawe, nie no. Zwykłe sadzenie, jak ziemniaki. Na przyszły rok myślę, żeby tu, gdzie teraz ziemniaki są, czyli tu, zasiać tą rzodkiewkę albo marchewkę, jeszcze pomyślę. A po tej stronie ziemniaki posadzić. I tak będę się zamieniał stronami, raz to, raz tamto, żeby zachować tą kilkupolówkę. Mi to by pasowała dwupolówka, ale najwyżej sobie na trzy części podzielę. <laughs> Ja bym chciał co roku mieć te wszystko, bym chciał co roku mieć wszystko, co tu uprawiam, czyli ziemniaki, marchewka i rzodkiewka, ale się pomyśli. Może zmienię zdanie i z rzodkiewki na przykład na kapustę się przerzucę, zobaczymy. No, zboże by było fajnie zasiać, ale jak ja je zmucę, cepem będę walił. <laughs> Ile mi to zajmie, żeby te ziarna wygrzebać z łodyg, wyłuskać. A czego się dla widzów nie robi, pomyślimy. Najwyżej na targu kupię zboże. Nie będę zaprawiał, bo wiadomo, ekologia. Nie będę żadnej bejcy tam kupował. Też i po co? Jak ma się, jak ma zwiędnąć, to i tak zwiędnie. Nie no, może by coś to pomogło. Ale ja nie chcę bejcować. O, tutaj berberysek sobie rósł, kurde. Jeszcze go ściacham. Nie, nie ściachałbym, ta motyczka jest za tępa. A nawet jeżeli to by była kosa, to bym kosę pokrzywił prędzej niż to uciął. Kosę ręczną oczywiście, bo myślę, że jakby spalinowa była na nożu, to bym to skosił spokojnie. Żyłką na pewno nie, ale spaliną. Ale nożem i poszło. A, truskaweczki wam chciałem pokazać. Patrzcie. Patrzcie se, tutaj taka ładna czarna ziemia. Pięknie. A tu taki piach dziadowski. Ech. Ale to się wymiesza, nawożę czarnoziemu, jak widzicie. Także to się wymiesza. Tu truskaweczki może trochę przysypać, ale one się odrodzą. Będzie dobrze. Ogólnie mówiąc. Patrzmy, jak one tutaj sobie rosną. Wiem, na zimę je trzeba przykryć, ale jeszcze do zimy jest trochę czasu. Jest wrzesień, jeszcze jest, są ciepłe dni. Trzeba kupić agrowłókninę, albo nie wiem, czym to owinę. Folią. Można by to owinąć, kurde. No. Ojej, nie chcę, słuchajcie, żeby mi się tu zakorzeniały te na łodygi, te na łodygach. Kurde, nie lubię, jak mi się one rozrastają, bo tu akurat ich nie chcę w tym miejscu.
Także no... Chyba że tu se kostki wkopię, tak, taki kwadrat im wydzielę, żeby się nie rozrastały. Pomyślimy. Bo teraz i tak się nie opłaca, bo zaraz będzie zima. O, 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 o. No coś, kurde, chyba się zapomniały. Nie wolno tak daleko się rozrastać. Tu jest chodniczek, to też wyciągamy. Kurde. Nie wolno się tak daleko truskaweczki rozrastać, co wy? No. Także muszę tego pilnować. O. Kurde, ten grób tu tutaj jest naprawdę fajny. Moim zdaniem fajne mam wspomnienia z tego królika, z tym królikiem. Także ten nagrobek stoi. No to kurde, no to co wy na to myślicie? Na to nawożenie ziemi? Na wszystko. Na te, te, na czosnek. Napiszcie w komentarzach, bo jestem ciekawy. Kurde. Powiem wam, cięcie się nie chce włączyć. Także powiem wam, że będziemy myśleć, co tu robić. Ziemniaczki, jak widzicie, no... O, tu już kolejna bulwa uschła. Nie chce mi się teraz po pazury lecieć. To się... Kurde, to się już ciachnie innym razem. Już nawet nie widzę sensu tego plewić, chociaż nie będę dziadował. O, tu mlecze rosną, kurde, jak mnie to wkurza. Te wszystkie chwasty. O. To zaksipalenie, popatrzcie. Tu już się szykuje duży ziemniaczek. Zielony. Dlaczego zielony? Bo nie jest pod ziemią, tak to działa. Ale myślę, że wiecie. Większość moich widzów. Ja no, wszyscy to wiedzą. Moi widzowie, przysypiemy go, może się jeszcze zżółci. Raczej nie, ale kto tam wie. No, także będą wykopeczki. Najpierw muszą uschnąć łęty. Ale mówię wam, będą duże ziemniaki. Po tej stronie były, to czemu po tej nie mają, nie mogą być? Zajrzyjcie sobie do, do tych, do odcinka mm, gotuję frytki, kurde, miało być smażyć, muszę ten tytuł zmienić. Nie pamiętam ciągle. To tam były te moje duże ziemniaki wyhodowane. Od razu mówię, ja bym was nie oszukał, nie dołożyłem ich z worka ze sklepu, także wbijajcie do filmu. I gwarantuję wam, że tu duże też będą, kurde, a jak nie, to, to przepraszam, myliłem się. Także no, pożegnamy się. Trzymajcie się. Kurde, <laughs> już bym się chciał żegnać. W domku się pożegnamy, w szopie. Jeszcze się wam chciałem pochwalić, jak tutaj ładnie, kurde, wyryłem rok budowy.
Mówię, no jak ręcznie budowana szopa, wiata, to trzeba wyryć. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy R. I krzyżyk, że katolicy to budowali. A czym to ryłem? Płaskim śrubokrętem. Płaskim śrubokrętem dostukując młotkiem, ale dobra, tu już się pożegnamy. Dawno, te, dawno tutaj nie widzieliście tego kątu, także zabrałem was tu. O, siano tam se leży pod spodem, także trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!